Witam Was serdecznie z salonu Liu Jo, z którego mam przyjemność prowadzić dzisiejszego live'a. Przygotowałam dla Was fajne stylizacje, do których dobrałam biżuterię z firmy Apart. Firma Liu Jo to firma, która powstała w latach 90. we Włoszech i kieruje głównie swoją kolekcję do kobiet nowoczesnych, energicznych, kobiet, które lubią podkreślić swoją kobiecość, swój seksapil, odważne przede wszystkim, takie, które są na bieżąco z trendami i które lubią się bawić modą. Dzisiejszą stylizację już mamy przygotowaną, przedstawię na mojej modelce, naszej nowej modelce Magdzie. Serdecznie zapraszam. Drogie panie, tym razem postawiłam na tym live'ie przede wszystkim na komfort, czyli nie będzie tutaj zbyt dużo butów na obcasach, nie będzie obcisłych rzeczy, a jeżeli będą, to bardzo wygodne i komfortowe. I tutaj właśnie jedna z takich stylizacji, pierwsza, którą chciałam Wam pokazać, składa się ona z czarnego golfu, pięknej, długiej, plisowanej spódnicy świecącej z ozdobnym pasem tutaj z napisem Liu Jo. Do tego bardzo modne w tym sezonie buty, które praktycznie każda kobieta, która jest na bieżąco z modą i z trendami, powinna mieć w swojej szafie. Stylizacja, właśnie te buty przede wszystkim nadają tej stylizacji takiego mocniejszego charakteru, no bo sobie wyobraźcie teraz do tej stylizacji szpilki, już byłoby bardziej lekko, tak bardziej może nawet kobieco, bardziej elegancko. Do stylizacji dołożyłyśmy czarną marynarkę, dłuższą, prościutką, nie jest taliowana. I torebkę oczywiście z firmy Liu Jo, z ozdobnymi tutaj aplikacjami złotymi, które również tutaj do tej spódnicy nam nawiązują i fajnie wyglądają. Nie mogę oczywiście zapomnieć o pięknej biżuterii z firmy Apart. Jest to na skórzanym takim pasku. Piękny złoty bisior, który również się komponuje tutaj z całą tą stylizacją. Także drogie panie, ta stylizacja w ogóle jest taką stylizacją, którą możecie sobie w różny sposób później rozkompletować i łączyć. No bo spódnicę możemy założyć na przykład, bo plisowane spódnice w ogóle świetnie się prezentują z szerokimi, takimi oversize'owymi swetrami grubszymi i na przykład albo takie ciężkie kozaki, albo buty tego typu, które mamy dzisiaj założone, albo po prostu sneakersy. To wszystko zależy od tego, jaki charakter stylizacji chcecie po prostu nadać. Jeżeli chodzi o golf, no to wiadomo, golf to jest tak samo jak marynarka, must have w szafie każdej kobiety. Marynarka, no to już nie będę zachwalać, bo już oczywiście o tym wiecie, powtarzam to zawsze, również obowiązkowo każda kobieta w swojej szafie taką marynarkę czarną, czy granatową, czy białą powinna mieć obowiązkowo, ponieważ ona rzeczywiście nadaje charakteru przede wszystkim stylizacji, ale też takiej bardziej, troszkę wnosi elegancji, tak? Więc również tutaj w tej stylizacji to widać. No i tak jak powiedziałam, torebka, oczywiście możemy sobie tutaj wziąć jakiś plecak, czy jakąś inną, większą torbę, zależy oczywiście od tego, jaka ta stylizacja ma być i gdzie w tej stylizacji chcemy się wybrać. Bardzo dziękuję Koleżanka tutaj nasza przygotuje się z drugą stylizacją, a ja w tym czasie opowiem to o stylizacji, którą mam na sobie. No i słuchajcie, jak tutaj przyszłam dzisiaj, to się zastanawiałam, co ja ubiorę. Już w głowie sobie tutaj po drodze myślałam, a założę spodnie, założę sukienkę, bo mi się wszystko, słuchajcie, podoba. Podoba mi się wszystko. No ale wchodzę do salonu, są znowu kolejne rzeczy, nowa dostawa, nowa kolekcja i słuchajcie, pokochałam ten komplet. No niezwykle modny, szalenie w tym sezonie modna krata, zresztą krata modna jest zawsze, ale teraz ta kolorowa shorty, do tego krótkie i to jest, słuchajcie, taka bluzko, można powiedzieć nawet lekka, cienka kurtka. Ja włożyłam to do środka, może tego tutaj teraz nie widzicie, ale jest taka prosta pudełkowa, dłuższa, zapinana tutaj na guziki, również takie ozdobne, piękne złote, słuchajcie. I ozdoby również tutaj na kieszeniach, na piersi, zobaczcie, jakie ładne. To również znajduje się tutaj na mankietach i też z pięknym guzikiem. Także słuchajcie, jest naprawdę fajne. No shorty oczywiście możecie później założyć również do dłuższej marynarki, do cięższej bluzy, do swetra grubego, do kozaków wysokich też będzie fajnie, to już tak bardzo, bardzo kobieco, ale również do sportowego obuwia, czy nawet do bluzy i dłuższej kurtki też będzie się prezentować super. Także przede wszystkim te kolory, no i buty również workery ze złotymi dodatkami, tak jak wiecie, już ja złoty kocham i też do pani oczywiście namawiam, chociaż szanuję to, że ktoś nosi sobie biżuterię powiedzmy srebrną czy jakąś inną, ja rozumiem, że każdy ma tam swoje gusta. Nie, absolutnie nie sugerujcie się tym, że ja tutaj akurat lubię, ja kocham, zawsze, zawsze lubiłam i złote kolory, i złote dodatki, także to rzeczywiście w tych moich stylizacjach widać, to są takie moje wyróżniki, więc tym bardziej mi się przypadły do gustu dzisiaj te buty, jak i również ten cały komplet. Ale tutaj zanim się przebierze nasza modelka, o już jest, <laughs> naprawdę ekspres, to kolejna casualowa, bardzo komfortowa, świetna i wygodna stylizacja, bardzo proszę. No i klasyka, czyli mamy biało-czarne zestawienie i szary płaszcz. Piękny t-shirt, tutaj już ozdobny, zobaczcie, mamy piękny łańcuszek do tego tutaj już zamocowany. I spodnie, takie getry z wysokim stanem, również z ozdobnymi guzikami tutaj na pasie. Buty te same, które mieliśmy w poprzednim zestawie oraz długi z kieszeniami. Bardzo fajny cardigan. Słuchajcie, taka stylizacja się sprawdzi świetnie do różnych okazji. Tutaj założyliśmy, żeby tak też jakby taki casual mocny podkreślić, dołożyliśmy dodatek w formie plecaka, ale oczywiście do tego mogą być buty na obcasie, może być taka fajna torebka, bardziej nawet taka elegancka. Akurat tutaj do tej stylizacji mnie to bardzo się podobało i tak postanowiłam ten zestaw cały pokazać. No cardigan oczywiście możecie użyć również do poprzedniej stylizacji, która była, czyli był tam czarny golf, była spódnica i też by się to fajnie, fajnie sprawdziło. Taki golf, taki, przepraszam, sweter możecie długi też później założyć pod płaszcz cieńszy. Na przykład jeszcze nie jest tak ciepło, tak zimno, przepraszam, żeby nosić grubsze płaszcze. Zakładamy z reguły trencze, więc na przykład pod trencz, żeby nam było cieplej, taki cardigan dłuższy można również założyć, fajnie się prezentuje. Ale równie dobrze moglibyśmy do tego założyć krótką kurtkę skórzaną typu ramoneska, też byłoby fajnie. To nic, że tutaj ten dłuższy sweter wystaje, to też fajnie wygląda. Także myślę, że to jest naprawdę taka, no, taka fajna stylizacja, myślę, że też się fajnie w tym czujesz. To w ogóle chyba też taki styl Magdy. <laughs> Więc myślę, że ona też dobrze to prezentuje przez to, że fajnie w tych rzeczach się po prostu czuje. Dziękuję bardzo.
W międzyczasie, słuchajcie, pokażę w końcu coś, co tutaj przygotowałam również. Przede wszystkim pokażę Wam, bo bardzo modne są w tym sezonie perły. Ja tutaj dzisiaj nie będę miała stylizacji z perłami, ale chciałam Wam pokazać świetny golf. Czarny golf klasyczny i tutaj z ozdobnymi na ramieniu właśnie perłami. Do takiej stylizacji możecie założyć dżinsy. Nie wiem, czy mam przygotowane, ale zaraz zobaczę. O, mam, super. Zobaczcie, bardzo modne, z szerszą nogawką na dole. Bardzo fajnie się to będzie prezentowało. Dodatkowo tutaj te przeszycia na dżinsach, które są, taka forma, powiedzmy, coś takiego jak kant, też jest świetny, ponieważ wyszczupla nam całą sylwetkę i ładnie się na naszych nogach prezentuje. Słuchajcie, wracając do tych pereł, no to oczywiście to już są jakieś ozdoby, które rzeczywiście dodają nam z tej stylizacji charakteru, ale jeszcze możemy sobie oczywiście oprócz tego dołożyć na przykład bransoletkę z pereł. To jest bransoletka taka potrójna z firmy Apart. Też mi się bardzo podoba. I jeszcze tutaj mam przygotowane, słuchajcie, różnego rodzaju bransolety. Zobaczcie, nawet możemy wybrać taką fajną skórzaną. Mam nadzieję, że mi to tutaj nie spadnie. O, również piękna. Połączona właśnie z perłami. To można sobie połączyć na przykład kilka takich bransoletek na ręce. Fajnie to wygląda. Oczywiście jak już mamy takie bransolety i mamy ich kilka, to już rezygnujemy oczywiście z dodatkowych innych elementów biżuteryjnych, żeby tego nie było po prostu zbyt dużo. Także stawiamy na perły. Teraz często one są właśnie dodawane, czy są właśnie aplikacjami, tak jak tutaj właśnie na ramieniu, czy w formie dodatków, czy nawet na spodniach gdzieś możemy się spotkać. Jeżeli macie takie perły, to zachęcam do tego, żeby w ogóle nosić jako dodatek, a jeżeli nie macie, to chociaż w formie biżuteryjnej, takiej właśnie w aplikacjach na ubraniach też są ciekawe, to warto sobie coś takiego kupić. No i mamy kolejną stylizację. Super. O, buty mamy te same. <laughs> Tak, super. Krótka sukienka w kwiaty. Ją można założyć oczywiście luźno, bez paska. Też bardzo fajnie wygląda. Jeżeli chcemy sobie podkreślić talię i wyszczuplić sylwetkę, fajnie właśnie jak ten pasek szerszy założymy i tą talię w ten sposób podkreślamy. Jest ona kwiecista, dobrze wygląda zarówno przy sylwetce takiej właśnie szczupłej, wysokiej, tak jak Magda, ale również dla pani, która byłaby niższa, też będzie fajnie wyglądało, czy bardziej korpulentna. Fajnie wtedy, jeżeli dołożymy na przykład w takiej sytuacji dłuższy wisior, na przykład tutaj mamy właśnie z firmy Apart, też bardzo fajnie się komponuje z kolorem tutaj nam torebki i stylizacja jest super. Oczywiście teraz mamy jeszcze w miarę ciepłą pogodę, więc tutaj modelka ma założone, ma gołe nogi, więc nie ma rajstopy. Później oczywiście możecie założyć cienką rajstopę, na przykład czarną czy cielistą i też będzie, albo grubą, też będzie fajnie wyglądać. Do tej stylizacji jeszcze przygotowałam płaszcz. Już pokażę. Proszę. Fajny czarny płaszcz, słuchajcie, bardzo lekki. Wiązany, taki szlafrokowy bardziej. Poczekaj, zaraz muszę tutaj, o. I też cała stylizacja z takimi ozdobnymi, zobaczcie, pomponami tutaj na końcu. Też fajnie wygląda. O, przepraszam, to się może tutaj nie będzie dobrze teraz komponować, bo mamy założoną torebkę pod spodem, ale cały zestaw jest fajny. Także taki kołnierz tutaj szalowy, zobaczcie, możecie sobie go w razie, gdyby było zimniej, bardziej podpiąć. Także wygląda super. Bardzo dziękuję.
Zanim będziemy mieć kolejną stylizację, to ja znowu pokażę coś, co mam na wieszaku, słuchajcie, i wracając teraz jeszcze do jeansu, bo zaraz będzie fajna jeansowa stylizacja, ale zanim ją pokażemy, ja Wam pokażę świetną spódnicę, którą tutaj sobie właśnie znalazłam. Uważam, że to jest, nawiązując do poprzednich moich tutaj przemów, perełka. Wąska spódnica z rozcięciem, która ładnie tutaj nam podkreśla sylwetkę, pokazuje ładnie nogi. I rząd guzików, które również są wyszczuplające. Zawsze coś tu mamy tak w rzędzie, czy to jest jakiś zamek, czy to są właśnie rzędy guzików, czy jakieś takie wiązanie dłuższe, czy kant nam tą sylwetkę wyszczupla. Także tutaj też w tym momencie, tutaj na tych biodrach powoduje, że te biodra są szczuplejsze. Możemy ją oczywiście założyć do białej, prostej, oversize'owej na przykład koszuli, albo do bluzy i do sneakersów. Pewno fajnie by się prezentowała również, zobaczcie, z tą moją koszulą, którą mam dzisiaj. Tylko pewno zmieniłabym do tego buty, może na jakieś jasne kozaki z szeroką cholewką, przepraszam, też fajnie by wyglądało. Pokażę Wam jeszcze coś, co miałam ubrane na ostatnim tutorialu. Piękny, biały garnitur, a raczej bardziej ecru. Super, możemy spodnie sobie również oczywiście nosić osobno. Ja lubię takie zestawy całe, czyli garnitury, komplety, tylko staram się później już, chyba że mamy potrzebujemy po prostu taką stylizację bardziej biurową, no to oczywiście wtedy koszula pod spodem, ale ja wolę, jeżeli nic nie mamy na przykład założonego, albo jakąś bluzkę na cienkich ramionczkach, no i spodnie też oczywiście możemy całkiem osobno. Do tego czarnego golfu, który przedtem Wam pokazywałam, albo do fajnej czarnej koszuli. Podobają mi się, kocham zestawy właśnie takie czarno-białe, czarne ecru akurat w tym wypadku też super się prezentują. Do tego mamy również, bo firma Liu Jo, słuchajcie, oprócz tego, że ma szyję w ofercie ma ubrania, ma również dodatki typu właśnie torebka czy buty, które też Wam chciałam pokazać. Bardzo fajne w nowej kolekcji botki na obcasie z taką charakterystyczną, zobaczcie tutaj, ozdobą falbaną. Oczywiście tutaj z logo z Liu Jo. No i kowbojki, słuchajcie, ja mam takie z poprzedniej kolekcji w kolorze beżowym. Są, słuchajcie, mega wygodne, świetne, czarne i zobaczcie, jak ładnie wykończone z tyłu. Złota taka ramówka i tutaj właśnie też mamy napisaną nazwę firmy Liu Jo. Bardzo mi się podobają, słuchajcie, świetnie się komponują do wielu stylizacji, także no stawiam zdecydowanie, gdybym miała wybrać, na pewno byłoby mi ciężko, postawiłabym pewno na te kowbojki, bo są może praktyczniejsze i bardziej wygodne, chociaż z drugiej strony, jeżeli panie bardziej elegancko chcą się ubrać i potrzebują buty na obcasie, to zdecydowanie te botki też są świetne i takie bardzo, no bardzo mocne. Mamy już kolejną stylizację. Bardzo proszę. No i słuchajcie, jeżeli ktoś mnie zapyta, z jakim kolorem łączy się beż najlepiej, to właśnie będzie to niebieski, dlatego skomponowałam stylizację, która składa się z dłuższej takiej kurtki jeansowej, która równie dobrze, słuchajcie, może być dla kogoś, kto jest niskiej sukienką, ale dla osoby, tak jak tutaj Magda jest wyższa, nie do końca, ponieważ byłaby po prostu za krótka. Do tego typu żakietu, kurtki możemy sobie założyć na przykład shorty, też pasowałoby mi to na przykład dzisiaj świetnie do butów, na przykład sneakersów. I pod spodem zwykły t-shirt z aplikacją Spodnie wąskie z niezbyt wysokim stanem, ale super leżą, słuchajcie, bardzo wygodne. I do tego tenisówki oczywiście tutaj z firmy Liu Jo, również ze złotymi dodatkami, co oczywiście, jak wiecie, kocham. No i dodatek w postaci plecaka, też w kolorze tutaj, w kolorze spodni nawiązujący, świetny z aplikacjami złotymi, także bardzo fajna stylizacja, no taka bardziej można powiedzieć, no sportowa elegancja, tak? Ale super się prezentuje, także jeszcze chciałam, poczekaj Magda, pokazać ten płaszcz. Piękne guziki, zobaczcie, właśnie Liu Jo stawia głównie na właśnie akcent na takie dodatki typu właśnie guziki czy paski, to wszystko jest bardzo ozdobne, fajnie wygląda, super się prezentuje, to nam też zwalnia jakby potem z dodatkowych jeszcze biżuterii, tak, z dodatkowych dodatków, bo dlatego, że to już samo w sobie jest dodatkiem i zwraca uwagę na, i jest po prostu bardzo ciekawe, tak? Ja lubię takie biżuteryjne rzeczy, więc mnie się to bardzo podoba. Super, bardzo dziękuję. No i co ja tutaj jeszcze fajnego mam? Mam fajny blazer, słuchajcie, super, taki no troszeczkę dłuższy, w stylu troszkę Chanel, tak? Bardzo modne są teraz tego typu swetry. Czy one są tu akurat mam taki dłuższy z kieszeniami, ale równie dobrze mógłby być taki krótki, bardzo taki gruby, z dużym dekoltem, który możemy sobie przesunąć do tyłu albo po prostu spuścić ładnie tutaj z ramienia, żeby ładnie tutaj to ramię pokazać i podkreślić. Ten sweter jest po prostu świetny. To jest kolejny hit, który mi się bardzo podobał i to jest właśnie sweter, który chciałam tutaj dzisiaj założyć. Ja go komponowałam ze spodniami, shortami skórzanymi i pod spodem zwykły basic, jakaś koszulka na ramionczkach czarna albo biała i buty właśnie workery albo sneakers. Już bym tutaj do tego nie stawiała, do takich shortów, nie stawiałabym butów na obcasie. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, fajnie wygląda przede wszystkim modny print, dodatki oczywiście złote znowu, tak jak tutaj wspomniałam wcześniej, Liu Jo z tego słynie, z tych dodatków takich biżuteryjnych. Świetnie się prezentuje, słuchajcie, ale moglibyście do tego równie dobrze założyć na przykład wąskie spodnie typu leginsy, które miała przedtem modelka założone, albo spodnie po prostu zwykłe skórzane, o wąskie jakieś rurki i do tego kowbojki, które tu wcześniej pokazywałam, przypomnę jeszcze raz, świetne. Zobaczcie, i jeżeli sobie możecie to wyobrazić, tak, ze spodniami właśnie skórzanymi wąskimi albo z shortami, to będzie się świetnie komponowało. Pokażę Wam jeszcze kolejną propozycję. Bardzo fajna sukienka. Słuchajcie, znowu modny print, modne kolory, z paskiem, który podkreśli nam talię. Tutaj prosta z aplikacją z falbankami i na dole mamy plisowaną, dłuższą spódnicę. No świetnie też wygląda, słuchajcie, z butami takimi jak ja mam dzisiaj. Możemy to jakoś pokazać na dole. Także to też wygląda fajnie, ale również do wysokich kozaków, tak jak wspomniałam, albo całkiem na sportowo. Praktycznie powtarzam to w kółko, bo możecie każdą z tych rzeczy, które pokazuję, możecie właśnie w ten sposób łączyć. Więc to jest fajne i ona dlatego jest uniwersalna bardzo. Albo do tego dłuższy żakiet, który mieliśmy wcześniej pokazany, też wygląda super. No i mamy kolejną stylizację. Proszę.
T-shirt, czarny t-shirt z ozdobną kieszenią, złote aplikacje. Do tego spodnie dresowe, ciemnozielone kaki, buty, te, które mieliśmy w poprzednich stylizacjach, torebka, bardzo fajna, też już taka bardziej elegancka, ale właśnie przełamuje nam tutaj tą stylizację. No i typowa skórzana, piękna, czarna ramoneska. No słuchajcie, tutaj jest prostota, zresztą w tych stylizacjach dzisiaj stawiam na tą prostotę. W poprzednich dwóch, nawet w tej drugiej chyba, tak, gdzie mieliśmy biały t-shirt i czarne wąskie spodnie i kardigan długi szary. Tak samo tutaj, po prostu no niezwykła wygoda, tak? Komfort i wygoda i na to stawiamy, ale z drugiej strony kobiecość, zobaczcie, bo jest to wszystko ładnie przylegające, ma fajne aplikacje, które są właśnie dodatkowo, no rzadko występują kurtki, słuchajcie, jeżeli ktoś poszukuje ostatnio to i poszukuje czegoś, co ma właśnie skórzane, przepraszam, złote dodatki, to jest właśnie tutaj kurtka, którą możecie kupić w Liu Jo, jest właśnie z dodatkami w kolorze złotym, bo z reguły te ramoneski wszystkie mają srebrne dodatki. Więc tutaj jest złoto, to mi się bardzo podoba i taka prosta, no i chyba w tym tkwi właśnie sedno, że w tej prostocie, że to wygląda najfajniej i jest nie tylko komfortowe, wygodne, ale przede wszystkim też zachowane w trendach. Bardzo dziękuję. Mamy jeszcze jedną stylizację? Nie, dobra, mamy wszystko, dobra, <laughs> mamy wszystko. Dobra, mam tu jeszcze przygotowane właśnie shorty, o których wcześniej mówiłam, które moglibyśmy sobie połączyć właśnie z tym, jeszcze wrócę do niego, z tym dłuższym swetrem, zobaczcie. Więc to też się fajnie prezentuje. Ale jeszcze shorty możemy sobie założyć, na przykład do dłuższej czarnej marynarki. Już tutaj nie mam, bo jej nie przygotowałam, ale możecie to tak komponować. No i świetny sweter, zobaczcie. Znowu kolejny ciekawy print, połączenie kolorów. Beżu, czarny, srebrny, szary, tak naprawdę wszystko z pięknie świecącym tyłem, gładkim. No i fajnie to wygląda. Tutaj ten sweter jest dosyć już taki ozdobny, no bym powiedziała, że nawet nie dosyć, tylko bardzo. Więc ja tutaj bym zrezygnowała już z jakichś dodatków. Po prostu kowbojki krótsze, czy takie nawet troszkę wyższe, albo czarne kozaki i to już jest koniec, tak? Ewentualnie czarny płaszcz, na to założymy sobie, czy krótszą kurtkę, ale już bym raczej nie łączyła skóry, wolałabym, żeby to był właśnie jakiś wełniany, fajny, ciekawy, dłuższy płaszcz. I to też zwróciło moją uwagę, bo jest po prostu ciekawe, tak? Ale również do jeansów tych czarnych, które tutaj wcześniej Wam pokazywałam, też fajnie by się to komponowało, zobaczcie. No i z butami może tymi drugimi kowbojkami, nie tymi, które mam teraz, ale to też nie wygląda źle. No i jeszcze jedną rzecz Wam chciałam pokazać. Zbliża się, słuchajcie, już niedługo, bo naprawdę, wiecie, dla pań 3 miesiące to nie jest dużo do Sylwestra. <laughs> Więc dla tych pań, które by chciały, szukałyby jakiejś bluzki fajnej pod spód, założyć pod żakiet albo na jakąś domówkę, czy na imprezę, czy na dyskotekę. Świetna bluzka, bardzo mi się podoba, zobaczcie, lejący przód tutaj dekolt w pięknym takim złotawym odcieniu. No i jaki ładny tył.
Gołe plecy z łańcuszkami. No te łańcuszki pojawiają się wszędzie, są niezwykle modne. Łańcuchy mamy teraz nie tylko na szyi nosimy, ja też dzisiaj mam założony, ale tak samo mamy go na butach właśnie, nie tylko w biżuterii takiej noszonej typu biżuteria właśnie na szyję czy na rękę, ale dodatki właśnie na rzeczach, tak jak tutaj na plecach z tyłu mamy łańcuszek, mamy łańcuchy przy butach, mamy łańcuchy przy torebkach, przy paskach. Także to naprawdę fajnie wygląda. No i to jest taki element biżuteryjny, no fajny, nie musimy tu już nic więcej dodawać, tak? Małe jakieś delikatne kolczyki albo długie, tak jak tutaj mamy te cieniutkie paski. Do tego fajne spodnie, na przykład lejące szerokie szpilki, już jesteśmy gotowe, ale o Sylwestrze to sobie jeszcze porozmawiamy, mam nadzieję, w najbliższych live'ach. Moi drodzy, to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszego live'a, za obecność, za to, że byliście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że moje propozycje Wam się podobały. Widzimy się już niebawem na kolejnym live'ie. Życzę wszystkim dobrego wieczoru i do zobaczenia.